Dzisiejszy trening był treningiem wprowadzającym. Liczyliśmy się z tym, że nawierzchnia może nie być przygotowana, ponieważ dzwoniliśmy tutaj do obiektu wcześniej. O tej porze roku to i tak mamy szczęście, że ta zima aż tak mocno śniegiem nie obrudziła, więc na nasze potrzeby dzisiaj było wystarczająco przygotowane boisko. Tak jak powiedziałem, jest to trening, był to dzisiaj trening wprowadzający po dłuższej przerwie, pierwszy na boisku. Mieli wczoraj badania wydolnościowe, które są dość obciążające. Dzisiaj mieli trochę zadań z piłką, trochę się rozbiegali, chwilę pograli. Jak panowie widzieli, forma dziadka, już z elementami taktyki. Myślę, że była odpowiednia na dzień dzisiejszy.
No ale formę jak pan ocenia po tych pierwszych zajęciach?
No wie pan, zawsze po takiej dłuższej przerwie, przy takiej pogodzie jest trochę rozleniwienia, to było u niektórych zawodników widać, ale myślę, że wszystko w naszych rękach, żeby ich odpowiednio szybko zmotywować do wytężonej pracy.
Większa tęsknota za boiskiem. Na szczęście e, już, już możemy trenować, także e, myślę, że profesjonalny piłkarz jest w pełni szczęśliwy, że, że wracamy do treningu.
Grubo dzisiaj jesteście ubrani, ale spod tych grubych ubrań brzuszki nie wystają, czyli chyba ten okres roztrenowania dobrze spędziliście.
Myślę, że tak, no, naturalnie, że nie możemy się zaniedbać. E, Każdy musi pracować nad tym, żeby dobrze wyglądać i e, żeby, żeby dyspozycja szła w górę, jak najlepsze.
Przed wami teraz dwa zgrupowania.
No dobrze, pierwszy w Bielsku, e, później jedziemy na, na zieloną trawę do, do Turcji. E, Trzeba przepracować dobrze okres i przygotować się do pierwszego meczu z Ruchem.
Kamil, ty pierwszy trening bez maski. Jak się czujesz i czy to już taka zapowiedź tego, że, że w meczach wystąpisz, będziesz występował bez tej maski?
Już tak, e, szczęśliwy jestem, że mogłem ściągnąć. E, dlatego na pewno lepiej. E, lepsza widoczność, także jestem szczęśliwy, że jeszcze nie, nie muszę w niej grać.
Dobra.